Cześć widzowie, no i no dzisiaj wbijamy, myślę, że Rosę. Tak, Rosę dzisiaj wbijamy na dwudziestą rangę. Bo muszę się streszczać szczerze. Popatrzcie, co się dzieje z sezonem. Yy, zaraz wam pokażę to świetnie. Dwa dni. Dwa dni dosłownie zostało do końca sezonu. Więc tak, ja myślę, że popatrzcie, jaki ja mam plan. Ja sobie po odcinku że zrobię jeden odcinek, gdzie, bije, gdzie wbijam Jackie, ale potem jeszcze tych wszystkich trzech zadymiarzy wbiję troszeczkę wyżej na, na ten, zaraz wam pokażę. Na pięćset dwadzieścia pięć, dlatego że no powiększa mi się o trzydzieści star pointsów, no więc no. I tak, dzisiaj mamy mroczny przesmyk, całkiem niezła mapa na Rosę i na Jackie, no więc tak, lecimy z, z wbijaniem. Ja tylko nagram ten odcinek z Rosą, to od razu nagrywam z Jackie, a jeśli jeszcze będzie dobra mapka, kiedy się zmieni o dwudziestej, to jeszcze nagram ze stu, ale jeśli będzie słaba mapka, to raczej nie nagrywam. Tutaj ludzie se też wbijają na dwudziestą rangę. Dobra, okej, dziewięćset zadymiarzy. W ogóle ostatnio mi dobrze poszło, no bo zagrałem jedną rundkę tym Surge'em i całkiem nieźle mi poszło, szczerze. Dobra, okej. Sprawdzamy krzaki, krzaki, krzakeczki, krzakeczki, krzakeczki. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nikogo nie ma. O, czemu takie lagi? Czemu takie lagi? Nie wiem czemu, ale były straszne lagi. Dobra, okej. Czemu jest napisane, że ja zabieram? To nieważne. Myślę, że z Rosą nam pójdzie szybko i tak jak samo jak z Jackie, bo naprawdę dzisiaj mam jakieś szczęście. Kolejna Rosa. Ja nie wiem, o co to chodzi. Jezu, jak można mieć Edgara na dziewiętnastej randze? Kurzysz mnie. Ty też, Rosko. Ty też. Raz, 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 raz. Niezawodna Rosa cię zabije X D. Jest. Skocik. Dobra. Co my tu mamy? Trzech zadymiarzy. No to nieźle X D. Nie, no ja się boję Edgara trochę. Walczył. Nasik. Od razu pierwsze miejsce.
Hm. No to przyjemnie. Dobra, lecimy z, kolej, z kolejną rundką. O Jezus, nie. Frank. Trochę boję się te dwa cube zabierać u niego. Wiedziałem, że coś mi zrobi. Ej, czemu on mnie bije? Czemu on mnie bije? Ej, przecież ja byłem za tym. Gadajcie, że... Tak, co zrobili Franku? Co zrobili Franku, bo chcę... Dobra, nie będę sprawdzał, bo mi się to połamie. Ale ja potem sprawdzę po odcinku, co zrobili Franku, że on może teraz przez ścianę przebiec, czy co? Nie wiem, dobra, okej. Nie wiem, chyba... Dobra, okej. Jesteśmy w respie całkiem dobrym, dlatego że ja tu mam taką taktykę, że ja sobie idę po bocznych. Dobrze, koletka, proszę zabij mi to, zabij, proszę. A nie. Dobra, ja sobie tu będę siedział i tak się dym będzie zbliżał, ja będę się troszkę oddalał. To jest dobra taktyka całkiem. Raz jak wymyśliłem, kiedy grałem Dynamike'iem. W krzakach był Frank i ten. Jest tak po bocznych szedłem. Dobra. I tak też możecie korzystać z tej taktyki. No no nie! No! Poczekajcie chwilę, bo zaraz Supercell znowu coś miesza, miesza, miesza i zaraz będzie takie coś, no wiecie, Supercell jest taki wredny, myślę, że jakby takie przypadki, no to dobra, ja to zaraz wszystko opnę i wszystko tu naprawię. Dobra, już jestem, widzowie, wystarczyła jedna rundka, ale całkiem długa. Dobra, okej. No to lecimy z kolejną rundą. Jezu, tutaj zgadnę, ta Shelly mnie zabije. Czy taka głupia jesteś? Raz, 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 raz. Nie, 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 nie! Nie możesz tego zrobić, nie możesz tego zrobić! Nie pozwalam ci! Nie! Poczekajcie chwilę, widzowie, bo Supercell naprawdę, on ma nie takie mózgi jakieś. Dobra, widzowie, okej. Okay. Teraz musiałam wyjść, bo naprawdę Supercell mnie strasznie zdenerwował. Oczywiście nic nie było w mojej skrzynce, bo oczywiście Supercell jest na tyle wredny, że mnie nienawidzi. Tak jakby ktoś nie znał, to jest taki fakt, że Supercell mnie nienawidzi. I tak, no dobra, no to gramy kolej, kolejną rundkę, choć naprawdę, no nie da się tak robić. Chyba wleci druga część. Albo zrobi jeden długi odcinek. Ale jeśli tak będzie na tyle przekazu, to Jezu, to ja będę musiał dziesięć części zrobić, bo naprawdę. No wiecie, jaki jest wkurzający Supercell. Chyba mieście, no, coś nie raz.
Naprawdę, daj zgadnę, mieliście to ze sto razy jak i ja. Supercell to naprawdę, no niedobrzy ludzie, musicie przyznać, jak i ja. Przyznaję, że to niedobrzy ludzie. O Jezus, no brawo, Crow, ja to zabiorę. A i co? Moje. Ja się cię nie boję, iks de. Ha, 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 chytry jesteś, iks de. No czego? Co podchodzisz? Co podchodzisz taki jeden? Ej, jak to mnie zwolnił drugi raz pod rząd? Ej, halo, super. Ej, wy chyba macie coś z mózgiem, nie tak? Nie można przecież dwa razy Jezu pod rząd zwolnić. Mój wniosek brzmi dzisiaj tak. Nienawidzę Supercella i nie będę nigdy go lubił. Już wniosłem ten wniosek dawno, ale po prostu powtarzam. O Jezu, też ma szczęście. Ja Jezu tak nigdy nie mam, że są awki. To jest dla mnie Jezu niemożliwe. Przepraszam bardzo. Przepraszam. Jest. O Jezus. No to ładnie. Ja zaraz dam wam mu rzucać. Dobra, okej. Dzień dobry. Jak tam życie? Jezu, naprawdę super. Co, co wam takiego złego zrobiłem? Lubię Supercell, naprawdę. Z czego to nawet nienawidzę. Ale jakoś takie... Tą grę, którą mi stworzyli, gram. Bez fajne, ale sami producenci, no naprawdę są, no... Ja myślałam, że po dodejściu Ryana będzie to wszystko naprawdę Supercell, no będzie fajnie, a tutaj no... Widzę, że nic się nie zmieniło. Dani i Frank daj zgadnę znowu świrują jak świry. Jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi, to są członkowie Supercella Brawl Starsa. Jak to dziewięć zadymiarzy? No to przecież nie są dwudzieste rangi. Halo. Dobra, szy, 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 szy. No to ładnie.
No to ładnie z nim. No ja... Nie! Dwa na jednego banda... Dwa na jednego banda. Jezus Maria. Serce dwóch na złością. Nienawidzę piątych miejsc. One są najgłupsze. Wolę już minusy szczerze od tych piątych miejsc. Totalnie bez sensu. Tak się ustraszę, ci dają jakieś głupie piąte miejsce, które ci prawie puchar nie daje. No popatrzcie, piąte miejsce plus dwa, czyli prawie, no Jezu, prawie nic. Czwarte miejsce plus pięć, no wow, Jezus. Jeśli ten Edgar cały czas na mnie skoczy, to ja nie wiem, co ja zrobię. Sorry, że tak nie gadam, ale naprawdę. O Jezu. No, Brock! Czego Edgar? Ja co trzeba, co Jezus. Dobra, okej. Okay. Nie no. To w ogóle, jak rozumiem ludzi, którzy mają Brocka na tak wysokie rangi? Przecież to taka słabizna. Czego kupi Edgar? Brock jest bardziej taką wkurzającą postacią. Słabe postacie są zwykle wkurzające. Ej no. Kamp, kamp, kamp. Dobra, kręcę się z Edgarem. To no chodź, przestań. Dobra, kręcimy się, kręcimy się, kręcimy się.
Jest! Mam to. Uuu. Nie lubię tego podwójnego naciskania, dobra, okej. I teraz no wystarczy drugie miejsce. O Jezu. Tak, odcinek będzie troszkę dłuższy. To prawda. Proszę, dajcie mi te drugie miejsce, bo się wkurzę. Jakiś Gustaw. Gusto. Dobra. Mam jeden pomysł. Dobra. Dobra, sprawdzam. Dobra, okej, po prostu wiecie. Trochę mnie to wszystko wkurza. O, kolcik. Zdobycz. Kolcik. A kolcik jest chytry. Z tego co widzę. Dobra, okej. Plus sześć. Dobra. Plus siedem. Wielkie starcie. Teraz spróbuję tego ktoś podłapać. Chodź tu ktoś, chodź tu ktoś. Nie, no oczywiście mnie ten serc zabił. Plus trzysta star pointsów. Poczekajcie chwilę, chcę coś sprawdzić. Oczywiście. Najpierw jeden pucharków, ale to już zrobię poza odcinkiem. Dziękuję za oglądanie, no i życzę miłego dnia. Pa.